Witam was, z tej strony Makintosh, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Wolfenstein The New Order. I moi drodzy, zanim wskoczymy do tego pieprzonego przedziału, chcę spróbować, czy da się przeskoczyć na most. Ja! I dało się. No zobaczcie, jak fajnie. Przepraszam, jeżeli ogłuchliście w tym czasie, kiedy ja skakałem i wydawałem z siebie dziwne odgłosy, ale... Ja pierdolę, jesteśmy na moście. Tak jak mówiłem, ym, eksploracja, eksploracja i przede wszystkim eksploracja. Poza tym to wyglądało na miejsce, do którego da się skoczyć. W najgorszym wypadku trafilibyśmy na niewidzialną ścianę. Gdyby tak było, to bym zaczął się śmiać, że, że twórcy gry dali nam, że przepraszam, mapmakerzy dali nam możliwość skoczenia gdzieś, a potem zablokowali tą możliwość, yy, zaznaczając w danym miejscu, yy, no, jak on się nazywa, robiąc w danym miejscu niewidzialną ścianę. A dlaczego chciałem tu skoczyć? Bo to, najprawdo- bo to było najbardziej prawdopodobne miejsce, do które, yy, z którego dało się wejść na tamten balkonik, który widzieliśmy wcześniej. Plus, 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 znowu ciemno w pizdu, ale, ale ta gra już tak ma niestety, więc idziemy do góry. Why Torbjorn? Dlaczego Torbjornie? Bjorn. What the fuck? Nie ogarniam, o co tu chodzi, ale spoko. I... U. Szyfr Enigmy, nie ten klawisz. Drugi szyfr Enigmy, więc nie jest źle. Karabin snajperski! Czy ja coś nie mówiłem o karabinie snajperskim? Że na pewno znajdziemy go. Ale ciekawe, że jest to jako ukryta broń w tym, na tym poziomie, bo oznacza to mniej więcej tyle, że... Dobra, to było głupie. Au, to zabolało, au. Czy u góry było jakieś zdrowie? U góry chyba było jakieś zdrowie, właśnie. Wolę wziąć nadmiar zdrowia na teraz, niż potem żałować, że go nie wziąłem w ogóle. Ale okej, yy, tu wiemy, że nic nie ma aż tak ciekawego. Chyba. U góry wiemy, że też nic nie ma. Na, na tym, na, na tym pociągu też nic nie ma. Co tam było? Tam był nadmiar energii. Że na tym pociągu też nic nie ma, więc pozostaje nam tylko i wyłącznie wskoczyć tutaj.
I modlić się właśnie, żeby nie było tutaj jakichś żywych Niemców. Coś widzę. Gdzieś tu jest nadmiar energii, to jedna sprawa. Druga sprawa, ciężka amunicja, właśnie. Widziałem ciężką amunicję i chodzenie po szkle. Mhm, tak. Jeżeli który, jeżeli jakiekolwiek z was oglądało jakikolwiek film, albo zna się troszeczkę na fizyce, to wie, że chodzenie po szkle w takich wypadkach, kiedy cały wagon się przepieprzył na jedną stronę, nie jest najlepszym pomysłem. Ogólnie łażenie po przewróconym pociągu, który na przykład zwisa nad, na krawędzi, nad przepaścią, nie jest dobrym pomysłem w ogóle. Wow, to wygląda w ogóle mindfuck totalny. Możemy popatrzeć sobie w tą stronę i tak, o fajnie, patrzę się na wprost. Nie, chwila, jestem przy ziemi, przykucnąłem, haha. No nie, żartuję. Dzisiaj mam jakiś dziwny, dobry humor. Więc nie zwracajcie na to uwagi. Ale fragment szyfru Enigmy, trzeci, więc nie jest źle. Okej, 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 okej. Okej, na razie mało Niemców. Czyżby wszyscy zginęli w tym pieprzonym wypadku, który myśmy spowodowali? Jeżeli tak, to bardzo mi przykro, że macie kolejną misję, w której nie ma zabijania nazioli. Przykro mi z tego powodu. Dobra. Wejście i wyjście teraz będzie tutaj? Wow. Ale to antyklimatyczne było. Myślałem, że jakoś inaczej będzie to wyjście zorganizowane. Tam wiemy, że już nic nie ma na sto procent, więc wyskoczmy stąd. Wyskoczmy i, i zobaczmy, co znajdziemy tutaj. Hmm. No to jest dobry pomysł, żeby jeszcze zanim gdziekolwiek pójdziemy, przeszukać. Uuu, widzę drugie otwarte drzwi. Nie widzę też niczego tutaj ciekawego leżącego, więc udamy się do tych drzwi. Do tych tu. Wow, myślałem, że ktoś idzie. Cisza? Cisza. Nikogo tu nie ma. Serio? Ten poziom będzie taki pusty, jeszcze bardziej pusty? Jak tak, to naprawdę troszeczkę się zawiodłem. Myślałem, że okej, jakaś tam część Niemców przeżyje, a nie, że... No, przepraszam, Niemców, nazistów. Że jakaś tam część nazistów yy, przeżyje i...
Jednego pancerhunda widzę zgnieconego. Po drugim nie ma śladu. Okej. Dwa kolejne zgniecione. To chyba dobrze. Chyba. Ale jednego brakuje w dalszym ciągu. Co oznacza tyle, że... Y, dziwnie się czuję, że za chwilę spotkamy pancerhunda. Kolejny fragment szyfru Enigmy, z którego się wielce cieszę i naprawdę przydałoby się tutaj... Chcę sprawdzić, czy mogę to przeciąć. Nie, nie mogę tego przeciąć. Te drzwi wyglądają na, na jakiś ruchomy obiekt. Zapis gry. To może nie świadczyć dobrze. Panzerhund jeden rozwalony, drugi rozwalony i jednego brakuje. Jednego w dalszym ciągu brakuje. Hmm. Hmm. Tędy nie da rady. Gdzieś spadł jakiś Niemiec i tego nie zauważyłem. Dobra. I co ja mam tutaj zrobić? Doszedłem do końca wagonu. Fajnie. Ale tu nic nie ma. Dobra, widzę, że twórcy zafundowali nam zagadkę w stylu: gdzie masz do cholery iść, graczu? Zgaduj sam. Po tych prętach zbrojeniowych na pewno nie przejdę. To jest zbyt nieprawdopodobne, żebym miał iść po prętach zbrojeniowych. Szczególnie, które nie wyglądają na coś, co... co mogłoby... A, dobra. Nie zauważyłem tego. Mam iść po zgnieconym pancerhundzie, po belce nośnej. Pamiętnik Ramony, no naprawdę lepszego miejsca gro nie mogłaś sobie wybrać na pamiętnik Ramony. Dobra, yy, pamiętnik Ramony, wpis szesnasty.
July ninth, nineteen forty-three. The Nazi appears to be made of bacon. I learned this as nine of them burned alive inside a late-night establishment. A lot can be accomplished with padlocks and gasoline. Father could smell the gasoline on my coat. I lied to him. He mustn't know what I have done. He's too sensitive.
Z każdym wpisem utwierdzam się w fakcie, że Ramona była troszeczkę pieprznięta. Ale okej.
Nie widzę nazistów. To dobrze. Chyba. Chyba dobrze. Tak jak mówię, bo... Bo to może być... oznaczać również, yy, że coś jest nie tak. Skoro nie widzimy nazistów. Tam coś leży i na pewno potem to zbadamy, bo stąd raczej tam nie przeskoczę. A tutaj jest gruzowisko, met-, znaczy pogięte metalowe elementy, które ja zbadam z miłą chęcią, bo nie, nie chcę wiedzieć, czym to coś jest, ale kolejne niewidzialne ściany, tak? Hmm, ciekawe. Nie da się z jednej strony, to da się z drugiej. Ja widzę konsekwencje w tworzeniu nie, metalo, niewidzialnych ścian, to twórcy w tej grze mają i to taką cholerną. Po co to było tutaj? Żeby wrócić się? To po coś... Hmm. To po coś jest! Nie ma bata. Szczególnie mnie intryguje to miejsce. Dlaczego ono w ogóle tutaj jest? Po co ono zostało stworzone? Czy to jest tylko do podziwiania widoczków, czy coś w tym stylu? Bo jak tylko do podziwiania widoczków, to serio. To jest niepotrzebne. I wow, kolejny rozwalony... Kolejny rozwalony yy, wagon. Nadmiar energii. Ciach, nikogo nie widzę. Boję się, że w każdej chwili wyskoczy na, może wyskoczyć na mnie pancerhund, którego wiemy, że brakuje jeden, chyba że spadł w dół do wody. Hmm. Nie widzę, nie widzę nazistów, co może oznaczać dwie rzeczy. Albo zbliżamy się do jakiejś grubszej walki i gra po prostu chce nas utrzymać, wiecie, w napięciu. Albo coś się spieprzyło. Wow! Dobra. Już widzę, z kim będziemy walczyć. Laserkraftwerk. No, miało się zmienić na laser, Laserkraftwerk, który mam ustawiony na złom.
O! I skończyła nam się energia w Laserkraftwerku, którą za chwilę sobie odładujemy, bo... Ha, ha, ha. O! Widziałem jeszcze jednego. Dalej go słyszę. To jest ciekawe. Teraz już żadnego nie słyszę. Co może oznaczać mniej więcej tyle, że... Że albo ich zabiliśmy, albo się jeszcze będą gdzieś tam wykluwać. Au! Skąd? Ach, stamtąd. Tam u góry nikogo nie ma. Okej. Ciężka amunicja może być. Pancerz. Coś mówiłem o tym, że brakuje mi yy, Niemców? Coś mówiłem o tym, że chyba brakuje mi Niemców troszeczkę. Umiejętności. Pod czym były umiejętności? Muszę przejść przez J. Yy, czy, czy, czy. Zabójstwo z zasłony karabinem szturmowym. Tryb podstawowy. No fajnie, dobra. Gdzieś było jeszcze. Yy, czy, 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 zabójstwa. Zmniejsza głośność sprintu. Zabójstwa z ukrycia wręcz lub na dystans. I kampfhundy powinienem jeszcze pozabijać. Dobra. Yy, szybkie przeładowanie. Zwiększa szybkość przeładowania. Zabójstwa z użyciem pistoletu. Serio? Serio? Muszę biegać z pistoletem i zabijać ludzi pistoletem? O, patrzcie. Szyfr enigmy, który bym pominął. Mhm. Fajnie. Dobrze, że tutaj poszedłem. Ogólnie odkryłem, y, gdzie są jakie... Odkrywam powoli, gdzie są jakie bronie przypisane na klawiaturze. Chociaż w dalszym ciągu wolę używać myszki, która niestety, ale umiera. Dokładnie rolka zaczęła mi umierać, wiecie, na myszce od ciągłej pracy, nie tylko, nie tylko grania. Au, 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 zabolało.
A to za Marysię! Kim jest kurwa Marysia? Nie wiem. No okej. O ja pierdolę. Możemy mieć dwa, dwa, dwa granatniki naraz używać i strzelać. No, ja widzę, że twórcy bardzo lubują się w tworzeniu broni masowej zagłady. No ale okej. Nie będziemy... Nie będziemy tutaj... Ym, tędy się nie da wyjść. Serio. Muszę wyjść tędy, żeby pójść na to gruzowisko. Tak, bo coś tutaj było, jak dobrze pamiętacie. I to jest pancerz. Przestałem mówić na to tarcza, obrona. I ciul wie, co jeszcze mógł, jakbym to jeszcze mógł nazywać, ale nazywanie tego jest boskie. Dobra. Idziemy z pistolecikiem. Jak dwa razy naciśniemy, to możemy iść z takim czymś. I tu jest broń tego kolesia. Ale nie do końca... Super soldata, tak dokładnie. Ale nie do końca chciałbym z nią łazić, bo ona jest zbyt ciężka i nie pozwala kucać. A jak wiemy, jeżeli kucamy, to jesteśmy mniejsi i ciężej nas trafić. Wszystkiego limit osiągnięto? Wow. Będę chodził z dwoma pistoletami, tak na wszelki wypadek. Uuu, kręgosłup. Kręgosłup. Widziałem... Dobrze mi się wydawało, widziałem kręgosłupik. I teraz uśmiech a la Flanders z Simpsonów. Hmm. Takie wiecie, niewinny człowiek, który zabił właśnie kogoś. Chwila, Flanders nikogo nie zabił. Jeszcze. Jeszcze. Dobra, już zaczynam tutaj takie totalne... Nie wiem co wymyślać, ale okej. Pójdziemy do góry, mając nadzieję, że tutaj znajdziemy jakichś Niemców. Chcę walczyć na krótki dystans, gro! A nie, że mogę cały czas walczyć ze wszystkimi na długi dystans. Mogę się wydostać do góry. Bardzo mi miło z tego powodu. I tutaj też mogę się wydostać do góry. Okej, a co mi da, jak pójdę tędy? Jak pójdę tędy, to się dostanę tutaj. A tutaj to... Coś mi to da? Nie, tylko niepotrzebnie zmarnuję czas na myślenie, że coś mi to dało. Okej. Bo tędy nie wejdziemy, z tego co widzę. Niestety, ale ta droga jest zablokowana chwilowo. Ale coś tam jest. Tak kątem oka widziałem, że coś tam jest, więc zapewne jak uda nam się dostać do tego wagonu, pewnie z góry jakoś, to skorzystamy z tej okazji. I teraz... I teraz pozostaje mi jeszcze jedno pytanie właśnie. Co się stanie, jak pójdziemy tędy?
Czy coś się stanie, jak tędy pójdę? Mogę wrócić. Więc nie ma... Nie ma problemu. Szóstka. Tam musimy się dostać. Czyli tędy nie za bardzo chciałbym iść, ale... U, złoty żołnierzyk. Pierwsze złoto, jakie znaleźliśmy. Złoty żołnierzyk. A, wygląda jak zwykły taki, wiecie, plastikowy żołnierzyk, którego każdy z was pewnie w dzieciństwie miał. Chociaż niektórzy mieli na przykład y, metalowe. Ja należę do grona tych, którzy mieli rzeczywiście prawdziwe Tin Soldiers. I chyba gdzieś jeszcze mam te moje metalowe żołnierzyki, gdzieś tam są pochowane na strychu. Tudzież na poddaszu, jak to woli nazywać. Ja jestem za tym, żeby nazywać to strychem, ale to bardziej wygląda na poddasze.
There, the London Nautical Railway wagon. Inside, Death's Head's chief research scientist bound for the moon. Well, I'm coming for you, you Nazi fucking spaceman.
Pieprzony kosmonauta nazistowski. Okej, omiń dziurę. Wykręcacz wydarł dziurę w samym środku mostu. Po drugiej stronie wisi wagon numer sześć. Muszę jakoś obejść dziurę i dostać się do wagonu. Okej. Czyli musimy iść rzeczywiście w tamtą stronę. Ale możemy wejść do tego wagonu. I ta muzyka buduje jakiś suspens. Pamiętnik Ramony i suspens właśnie się poszedł pieprzyć.
July fourth, nineteen forty-four. The Nazi is a hopeless romantic. I learned this while smashing his skull using the hammer I had hid behind my back as he knelt to pick up my fallen glove. If I was a boy, Father would have taught me how to handle a rifle. But instead I was trained to nurse the afflicted, dig dirt for relics and write papers. I wish I knew a soldier. He could teach me how not to feel remorse. He would understand me.
W dalszym ciągu Ramona próbuje znaleźć sobie usprawiedliwienie na to, co robi. Mm, super. Tak jak mówiłem, ta postać jest dla mnie troszeczkę enigmą. Wszystkiego mam limit, naprawdę nie wykorzystuję aż tak dużo amunicji. Gro. O, jesteśmy w tym miejscu, w którym mówiłem, że na pewno będziemy. I teraz mogę przejść albo wyrywając tu dziurę, albo bawiąc się w parkura. W taki sposób. Hmm. To nie zadziałało. No ale pewnie to zadziała. Niewidzialna ściana! Czy ja coś o tym mówiłem, Blasko? Naprawdę. To jest duży minus dla takiej gry. Widać drogę, ale nie można jej użyć, bo... Bo nie, bo twórcy nie przewidzieli, że będzie można tego użyć. I najprostszy rzecz sposób biorąc, Po prostu zrobili w tym miejscu niewidzialną ścianę. Tak, żeby przez jakiś tam wypadek gracz nie pomyślał sobie, że ma jakąś wielką swobodę w czasie grania. I Laserkraftwerk z tym ulepszeniem, yy, które znaleźliśmy, ukryte ulepszenie bym powiedział, które znaleźliśmy w, yy, w kryjówce Dat i Siut, no przydaje się, bo w krótkim czasie możemy sobie... Yy... O! Cześć piesku. Pa piesku. To miał być chyba jakiś, wiecie, scare jump. Niestety nie udało się twórcom dobrze z tym scare jumpem wyjść. Dobra, ja tam chcę się dostać, bo tam jest złoto. Ja je widzę. Tylko że poruszanie się po tym poziomie jest zdeczka porypane, kiedy są, wiecie, pochylone wszystkie rzeczy, ale złoty kompas z jakąś, wiecie, dla kogo i tak dalej. To się jakoś ładnie nazywa, ale oczywiście ja nie pamiętam nazwy. Dobra, zostańmy przy pistoletach podwójnych do tego. Może nie mamy do niego zajebiście dużo amunicji w jakiś tam sposób, ale powiedzcie, że to jest Fergus, a nie naziści. Bo jak naziści nagle zaczną na, do mnie napieprzać z helikoptera, to to nie będzie fajnie. Bardzo fajnie nie będzie. Ale jak na razie sobie radzę i znalazłem wszystko, co miałem. O! Niczego nieświadomi naziści, którzy giną. I dlaczego mi tam pokazuje... Czy jest jeszcze jakiś żołnierz, który chciałby ze mną zadrzeć? Ze mną, z Blazkowiczem. W ogóle akcja, pierwszorzędna akcja. Hmm, naziści. Ta, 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 ta. Strzelamy. Znaczy nie wiedziałem, czy naziści, czy moi. Znaczy gra mi by do swoich nie pozwoliła strzelić. No, nie oszukujmy się, ale...
Fucking
Zbliżenie na most. Most jest zwykle używany do celów wojskowych, ale ważni dostojnicy partii nazistowskiej korzystają z niego także w trakcie podróży służbowych lub wakacyjnych.
debris, smoke, Nazis everywhere. Almost got My ass shot to shite.
Hmm. I teraz będzie zagadka, jak się dostać niżej. A ja już ją widzę odpowiedź. Będziemy musieli skakać po tych... Po tym wszystkim. No, nawet nie muszę ten, nie muszę przeładowywać. Ale muszę przecinać za to. Pod czym jest przecinarka? Nie, nie. Dziewiątka? Zero, osiem. Nie, pod siódemką jest przecinarka. Dobra. Ciał. Czy właśnie zbugowałem grę i cała krata się poszła bujać? Nie! Krata jest! Tylko gra ją usunęła. Z bardziej nieokreślonych przyczyn. Ale okej, nie będę się pytał. Teraz spojrzę tutaj, wiecie, czy spadając y, gdzieś nie znajdę jakichś szyfrów Enigmy albo czegoś w tym stylu. Ale z tego, co widzę, to raczej nic tu nie będzie. Okej. Okej. Właśnie bałem się tego, że na przykład, wiecie, do, dojdziemy do takiej sytuacji, że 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 spadając pominiemy jakąś rzecz, bo gdzieś będzie leżeć i dlatego się tak zacząłem mocniej rozglądać po okolicach. O, lekka amunicja, czyli mamy do naszego pistoletu amunicję i tu jest pancerz. Super. Teraz pewnie muszę tędy. I dziura. Ta dziura mnie lekko przeraża. Z tego względu, że widzę... Amunicja. Osiągnięto limit. Granat. Mam nadzieję tylko, że niczego nie pominąłem. Bo po prostu spadłem na dół. Zdupiłem się na dół w najczystszej krasie. Okej. Ja widzę, że ta misja jest naprawdę długa, ale podoba mi się jak na razie. Bardzo mi się nawet, bym powiedział, podoba. I cóż... Hehe. Chcieliście coś przede mną ukryć? Nie udało się wam. Ale okej, dobra. Okej. Idziemy dalej. Mając nadzieję, że nazistów za wielu nie spotkamy, ale patrząc po tym, patrząc, no to już jest zupełnie wypaczenie z mojej strony, że patrzę, a nie patrzę.
Eee... Obserwując wszystko dookoła, wydaje mi się, że właśnie, że widzę tam nazistę. Dobrze mi się wydawało, widziałem naziola. Dobra, słuchajcie. W tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Naziści! Właśnie rozwaliłem mu chyba głowę. To był tamten, który... Ale się przeflan... Ale się ten... Ale się przykampił. Kamperzy pieprzeni. Dobra. Wow! Wow! Nie mogę zakończyć odcinka, bo strzelają do mnie Niemcy. Naziści. Muszę pamiętać, że Niemcy a naziści to są dwie różne rzeczy. Dobra, słuchajcie. Włączę mapę, żeby nam nikt nie przeszkadzał. W tym mie- Dobra, bez mapy też damy radę, bo nie widzę, żeby ktoś do mnie podchodził. Słuchajcie, w tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to fajnie jakbyście ocenili. A jeżeli wam się nie podobał, to też możecie ocenić. Ale czy ocenicie pozytywnie, czy negatywnie, to już jest tylko i wyłącznie wasza broszka, co oznacza mniej więcej tyle, że fajnie by było usłyszeć w komentarzu, dlaczego oceniliście w taki, a nie inny sposób. Poza tym w komentarzach możecie odno- w komentarzach możecie również umieszczać sugestie na temat tej serii, pytania na temat tej serii, ogólnie, wiecie, jakieś porady odnośnie tej serii, albo na przykład nie chcecie, żebym przez piętnaście minut błąkał się po jednym wagoniku, bo głupio to wygląda, nie? Albo po prostu jest to dziwne, że przez piętnaście minut błąkam się po jednym wagonie. Eee, w każdym bądź razie dzięki wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć!